Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w salonie marki SEAT Świtoń-Paczkowski w Lubinie prezentujemy model Leon z benzynowym silnikiem o pojemności 1,5 litra. Jednostka ta posiada 130 koni mechanicznych i manualną 6-stopniową skrzynię biegów. Prezentowany model w kolorze czerwony metalik Desire Red to najbogatsza wersja wyposażenia Xcellence. W standardzie znajdziemy takie elementy jak automatyczna klimatyzacja dwustrefowa, pełne światła LED, czujniki parkowania z przodu oraz z tyłu, czy też system odstępu i ochrony pieszych Front Assist. Dodatkowo auto wyposażone jest w 17-calowe felgi aluminiowe, opcję Full Link, system Lane Assist, podgrzewane fotele i wiele więcej innych opcji zwiększających komfort kierowcy. Model z rocznika 2020 dostępny od ręki w promocyjnym finansowaniu kredytowym i leasingowym, moc niskich rat. Dodatkowo polecamy promocyjny pakiet przeglądów serwisowych na 5 lat z limitem kilometrów 100 lub 150 tysięcy. Każde auto marki SEAT posiada również aż 5-letnią gwarancję. Zapraszamy do kontaktu i odwiedzenia strony autoprzezinternet.pl.